Witajcie kochani, ja nazywam się Aneta Węclewska i chciałam Was zaprosić na konferencję przyszłości, która się odbędzie dwudziestego piątego września w Krakowie. Ja na tej konferencji będę współodpowiedzialna za sesję uwielbienia, uwielbienia z dziećmi. Konkretnie będę odpowiedzialna za część uwielbienia w tańcu. Będziemy się uczyć układów, e, prostych układów tanecznych do muzyki uwielbieniowej, które później będziecie mogli zastosować w swoich kościołach razem z dziećmi. Dlaczego uwielbienie w tańc-, z tańcem jest takie ważne? Dlatego, że taniec łączy w sobie aktywność ducha, duszy i ciała u dzieci. Dzieciaki oddają Bogu chwałę całym sobą, a jest napisane w Biblii, że jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Więc wysławiajmy Boga całym sobą. Wysławiajmy Boga w ciele naszym. Zapraszam.